I najlepsze życzenia również dla pani poseł Ewy Zajączkowskiej-Hernik, a oto życzenia od niej dla was.
Kochani, jaki był 2025 rok, każdy wie i z okazji zbliżającego się 2026 roku życzę Wam bezpieczeństwa żywnościowego i ochrony polskiego rolnictwa zamiast szkodliwej umowy z państwami Mercosur. Życzę Wam obiecanej przez Tuska kwoty wolnej od podatku zamiast ciągłych podwyżek podatków. Życzę Wam odrzucenia ETS-ów i Zielonego Ładu zamiast ciągłych wzrostów cen energii i rachunków dosłownie za wszystko. Życzę Wam skończenia z frajerską polityką wobec Ukrainy, żebyśmy skończyli być bankomatem dla skorumpowanej Ukrainy. Życzę Wam naprawy polskiej ochrony zdrowia, byśmy nie byli odsyłani od lekarzy, a kobiety nie musiały rodzić na sorach. Życzę Wam, żeby Donald Tusk przestał zadłużać nasze państwo na potęgę. Życzę Wam upadku rządu Donalda Tuska, a jeżeli rząd Donalda Tuska nie upadnie, to życzę Wam, żeby przestał być tak badziewny, jak jest do tej pory. Kochani, trzymajmy się, bądźmy dzielni, bądźmy odważni. Razem naprawdę damy radę, razem pokonamy każdy zły rząd. A dzisiaj bawmy się najlepiej, jak tylko potrafimy. Wszystkiego najlepszego. Buziaczki. Ujepota.